Witam bardzo serdecznie, z tej strony Asus osiemnaście i mamy jakieś niezapowiedziane zuo. Co prawda, no ale całkiem fajnie się zapowiada. Fajnie od razu się szybko ubierzemy i pobijemy metinki. Może jakieś rękawice wreszcie wypadną? A może później założę. A, tu pod spodem też osiemdziesiątka piątka jest. Nie, no ładnie to wygląda, ładnie, ładnie. U, kopotki trzeba oczywiście używać. Eee, no nic, mam nadzieję, że tutaj dużo osób nie przyjdzie, a, a ja sobie pobiję. A jednak ktoś jedzie.
Downtown near the river, a little man is moving through the grass. I can see the world is doing. I'm her too. I wanna see yours dancing, dancing. I don't care if it's insane, but I'm curious too. I can wait Another minute, hold my pressure's going down. I just wanna be your very motherfucking dancer, baby. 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 I wanna swim into the jungle. I'm your boogeyman. I'm going down into the rumble. Yeah, yeah, yeah. Oh, baby. I wanna swim into the jungle. I'm your boogeyman. I'm going down into the rumble. Three, two, one. Baby, I wanna swim into the jungle. I'm your boogeyman. I'm going down into the rumble. Yeah, yeah, yeah. I don't care isn't the same. I don't care isn't the same. I'm curious too, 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 too. Baby, I wanna swim into the jungle.
No dobrze, już chyba koniec metinów. Przeniosłem się na dolinę. Trochę jest lżej, mniej osób i tutaj widzimy w międzyczasie strefa walk została otwarta. Co prawda byłem tam raz, ale no więcej ja tam nie pójdę, <laughs> ja się nie nadaję tak na, na T P V P. No jak widać, trochę potków poszło i sobie podsumujemy, co, co wypadło ciekawego. Eee, aura miecza, Księga Zapomnienia. Może się na coś przyda, nie wiem. Smoczy wir, to wątpię. Zasadzka też wątpię. I tutaj chyba czerwone ostrze, właśnie. Tu jest szkatułka blasku księżyca, a otworzymy. O, przeczytamy? Nie pomyśli. Świetnie. I tutaj, że tak powiem, taki burdel jest. Yy, ostatnio właśnie zacząłem kopać żyły, ale z eventu to właśnie poleciały dwa klucze. Jeden pedek to, yy, o ile wiem, to podniosłem. Tak samo jak jedną rę-, rękawicę też podniosłem, bo ktoś nie wziął. Trzy bodzie, przydadzą się, przydadzą, już tam chyba z dwadzieścia parę mam.
E, kamień duchowy. No, co prawda nie wypadło ni z osiemdziesiątki piątki, ani dziewięćdziesiątki ciekawego, ale przynajmniej jak standardowo sześćdziesiątki metiny nas nie zawiodły. E, kamień antymagii plus cztery. No, się przeniesie na postać. Magiczne nasiona. No, sam się zdziwiłem, że to poleciało, no ale no, czy ja wiem, czy mi się to przyda. Tutaj jeszcze tam parę żył, ród jest. Możliwe, że będę właśnie miał e, na przykład takie do oddania, ale to jeszcze nie w tym odcinku, może w następnym, zobaczymy, bo jeszcze chcę trochę pokopać, bo nie będę dawał na przykład po jedenaście jadeitów, chcę, żeby przynajmniej dwieście z każdej rudy było. Bo to, co najważniejsze, to dla mnie to właśnie ruda niebieskich łez, białego złota, ebonitu, złota i srebra. To, to, to ja właśnie sobie mam zamiar zostawić. A reszta to wszystko, co wykopię, to będę mógł na, na przykład e, dla moich widzów to dać. Więc może dla was się przyda. O dziwo mam wędkę plus pięć. Możliwe, się, że się spytacie skąd? Bo ja miałem plus cztery, co prawda bówka ma plus cztery. No właśnie, tak szybko pokażę. Eee, plus cztery, cyk. O, czterdzieści dwa na osiemdziesiąt. No, a ja dostałem właśnie plus pięć, pięćdziesiąt na sto dwadzieścia. E, to dostałem od Full Moona. Co prawda ja się nie spodziewałem tego, się spytał, czy dużo łowię. No wiadomo, no coś tam łowię do odcinków. Trochę ryb potrzeba złowić. No i właśnie powiedział mi, że może dać taką wędkę dla mnie. No, ja oczywiście za, za tę wędkę bardzo dziękuję, ona się jak najbardziej przyda. To dzięki temu może szybciej i więcej odcinków będzie w poszukiwaniu perły, bo może będzie też taki odcinek, że będziemy same małże otwierać? Kto wie, kto wie. To jeszcze raz bardzo dziękuję, ona jak najbardziej się przyda. A plus cztery to oczywiście dla bówki będzie. No to oczywiście będę mógł sobie na dwa konta łowić. I będzie o wiele szybciej. E, a tu właśnie ktoś kilofa wywalił pięćdziesiąt siedem punktów, a mój ma pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa i nadal poziom pierwszy. No nic, to chyba wszystko. Nic mi się nie przypomina, żebym jeszcze miał coś wam powiedzieć. E, no event można powiedzieć, że jest udany, niezapowiedziany, ale udany. Za co oczywiście G M-om, a raczej G M-owi bardzo dziękuję. No i będziemy kończyć. To ja się z wami żegnam. Szam szamanka. No, żegnam się z wami i do następnego odcinka.